Tylko tak, tam na słupie jest kamera.
No to na zewnątrz też można być.
Monitorowanie, ale ja tu kamer więcej nie widzę. Dobra, górą można wejść na pewno. Tam po drabinie. Tam jakieś okno, niby nie, są całe okna, nie ma wybitych. O! Za pół godziny będzie deszcz, spadamy. Będzie. Chmury, patrz.
No.
Wracamy?
Może się nie boją pływać, nie już lepiej idą z tej wody.
No ja właśnie tam w połowie jeziora,
No wiesz, w taką pogodę o to chodzi, nie?
to co matka opowiadała ci. Bo to była szkółka jachtowa. I to ponoć potężna duża. To jest zamknięte. Kamera dopiero jest tam u góry. Szyby są całe. Ale czy tam u góry by się nie dało wejść? Dobra, tu jest wejście.
I to jest pomoc.
Nie, tu jest wejście. Dałoby się. Tam są szyby całe, ale podejrzewam, że do końca wakacji nie wytrzymają. Ale sobie wygląda. Ładne. Dostać się tylko do środka i do widzenia. I po cichu połazić. Drabina dach. Idę! Prąd odcięty. Prądu nie ma. Tylko ta kamera. To jest w środku. Pustostan. Można pomyśleć.